Upomnienia dusz czyśćcowych. Pewnego razu pojawił się ksiądz, mówi Maria Simma. Jego prawa ręka była czarna. Zapytałam, skąd się to wzięło? Dlaczego ta ręka jest taka czarna? Ksiądz odpowiedział: powinienem był więcej błogosławić. Po wyjaśnieniu mi przyczyny poprosił: powtarzaj to każdemu księdzu, którego spotkasz, że trzeba udzielać więcej błogosławieństw. W ten sposób można rozdzielać więcej łask i osłabić moc szatana. Dziękujemy za wysłuchanie. Szczęść Boże. Nasze Radyjko.